Witajcie, w dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować farmę Enderman, którą znalazłem na amerykańskim YouTubie, nie znalazłem jej na polskim, także być może wielu z was o niej nie wie. Więc tak, jest bardzo łatwa do zrobienia i jest efektywna, także co musimy zrobić? Musimy najpierw zwabić parę Enderman. Możecie wziąć, zwabić kilkanaście czy kilkadziesiąt, ale to wam po prostu zajmie dużo czasu. Więc jak już mamy je naokoło nas, nie mogą nam nic zrobić, jeżeli jesteśmy w tym kwadracie 3 na 3, ponieważ ten jakby sufit jest na trzecim poziomie, więc nie mogą się dostać. Także jedyne, co robimy, to pociągamy dźwignię i liczymy do 39.
9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
I teraz jedynie wystarczy, że je uderzymy byle czym i dostaniemy XP oraz perły. A możemy po prostu poczekać, aż je zabije automatycznie farma, ale wtedy nie dostaniemy doświadczenia, experience, także musimy, jeżeli chcecie dostać XP, to poczekajcie, aż 39 razy jakby krzyknął i wtedy uderzcie je. Teraz jak jest ona zrobiona? Najpierw musicie znaleźć jakieś otwarte miejsce. Najlepiej jest właśnie w tym drugim świecie, ponieważ tutaj jest pełno tych Enderman. Najpierw bym polecał zabić smoka, ponieważ będzie wam wszystko rozpieprzał. I mały, mały tip, jeżeli będziecie robili te bazy i nie chcecie zostać atakowanymi przez Enderman, wystarczy, że założycie na przykład jakąś maskę, czyli jest chyba tylko dostępna dynia teraz. No i wtedy nic wam się nie stanie. Ok, więc najpierw trzeba zrobić dwa poziomy nad ziemią, czy nad tym czymś, taki pączek, oponka, pierścionek, cokolwiek chcecie. I jak chcecie sobie możecie to zwać. Potem na to następną dajecie pełną warstwę. To może być zrobione z każdego praktycznie bloku. Tutaj na środek dajecie dźwignię.
I tutaj robicie następny pierścień. Na ten cały pierścień dajecie redstone. Nie zapomnijcie o tym bloczku tutaj. Najważniejszy jest on. I po prostu lepiące się tłoki dodajecie na najwyższą warstwę, czy tam pierścień, pączek. I pod te tłoki dajecie jedną warstwę jakiego tamkolwiek klocka sobie używacie. Tutaj po rogach dajecie dwa klocki. One nie będą się ruszały, ale za to Enderman nie będą mogły tutaj stać. Będą musieli stać w tym rzędzie, tym, tym lub tamtym i właśnie tutaj ich zabija. Jeżeli widzicie, stały sobie tutaj, nic by się nie stało. I tak, to wszystko. Pochodnie możecie sobie dać, nie musicie. Jeżeli chcecie mieć jasno, to proszę bardzo. Więc musicie tylko zwabić te potwory, czekać w środku, nie ruszać się za bardzo z tego kwadratu 3x3, nacisnąć, policzyć do 39, pociągnąć do tyłu, uderzyć je i to wszystko. Jeżeli macie coś, o co chcecie mnie poprosić, żebym coś zbudował, pokazał, to napiszcie mi w komentarzach. A jeżeli chcecie, abym pokazał wam jeszcze inne ciekawe farmy, to po prostu dajcie mi łapkę w górę.